Not my Superman. To hasło, które często można przeczytać, scrollując social media.
Dude, I am so confused by that Superman trailer.
That trailer, dude.
I'm like, why did you release this Superman trailer? Apart from one really terrible looking flight scene, which looked like it'd been made in MS Paint.
Co to za garnek na głowie? Nepotyzm, bo krypto przypomina psa Jamesa Gunna. Za małe logo na piersi. Słaby Superman boi się ognia, dostaje w rympał. James Gunn niszczy wszystko po to, żeby jakieś dzieci i dorosłe osły dobrze się bawiły. Porzucamy w ten sposób wiarygodność DC. Wygląda jak porno parodia.
Już sama nominacja Jamesa Gunna na jednego z dwóch szefów DC Studios wywołała spore poruszenie wśród pewnej grupy fanów, grupy szczególnie sympatyzującej z Zackiem Snyderem, człowiekiem, który wcześniej zarządzał i planował kształt filmowego uniwersum DC. Niechęć do Jamesa Gunna umacniała się i nabierała na sile wraz z pierwszymi i kolejnymi materiałami promującymi Supermana, materiałami pokazującymi nam zupełnie inną wizję człowieka ze stali od tej, którą prezentował właśnie Zack Snyder. Bardziej kolorową, pogodniejszą i dającą poczucie nadziei. Pytanie zatem brzmi, czy w kontekście tego tytułu możemy mówić o kampanii nienawiści, czy może jest to trochę przesadzone? Zacznijmy od tego, że absolutnie nie mam żadnego problemu z tym, że ktoś może skrytykować stronę wizualną Supermana. Jeżeli ktoś uważa, że jest to film brzydki, że jest estetycznie niewłaściwy, niepasujący do postaci tytułowej, jeśli ktoś porównuje zwiastuny Supermana do seriali The CW, nie mam z tym problemu, każdy ma prawo tak uważać. Ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że dawno nie mieliśmy filmu superbohaterskiego tak dobrze wyglądającego i pozwalającego poczuć komiks na ekranie. Brakuje w zasadzie tylko dymków, bo stylistyka stwarza wręcz imersyjne doznanie. Ba, zwiastuny też krzyczą wręcz swoim zrozumieniem dla postaci Supermana i cieszy mnie perspektywa zobaczenia wreszcie wizji postaci zgodnej z tym, co znamy z materiału źródłowego. Może się okazać oczywiście, że Superman to będzie bardzo słaby film, ale póki co zwiastuny na to moim zdaniem nie wskazują, a wręcz dają, no właśnie, nadzieję. Jest jednak dość zrozumiałe, że nie wszyscy widzowie wygrywają walkę z sentymentami, bo jeżeli ktoś miło wspomina Henry'ego Cavilla jako Superman, jeśli ktoś miło wspomina filmy Zacka Snydera w kontekście uniwersum DC, no to rzeczywiście później może mu być trudno przyjąć nowe. Widzowie zwykle przyzwyczajają się do czegoś, co im odpowiada, co lubią i później, kiedy mają dostać coś nowego, mają dostać nową wizję, no to trochę kręcą nosem. Rozumiem to, nie podzielam tego podejścia, staram się tego unikać i z tym walczyć, ale no właśnie, w pewnym sensie to rozumiem.
I keep my egg salad fresh!
That sounds like a you problem. Thanks for coming out.
Wszystko ma jednak swoje granice, bo opinia powinna kończyć się tam, gdzie są argumenty, a chamstwo powinno zostać z boku, powinno zostać z tyłu. I nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, albo nie wyobrażam sobie tolerowania tego, że ktoś roztacza kampanię nienawiści wobec jakiegoś filmu na długo, zanim ten film w ogóle pojawi się w kinach. Oczywiście trudno jest zmierzyć nastroje widzów. Portale społecznościowe dają okazję zajrzeć za hasztagi i zobaczyć, jak coś komentują fani, ale ocena skali jest niesamowicie trudna bez wyspecjalizowanych narzędzi. Tym bardziej, że na pozostawienie jakiegoś komentarza w sieci częściej decydują się osoby podburzone, niechętne, zawiedzione i wściekłe. Duża część osób chodzących do kina na filmy nie zostawia po sobie żadnych śladów, co oznacza, że wszystko to jest naprawdę trudno zmierzyć i perspektywa wskazująca, że osób niechętnych jest więcej niż tych chętnych, może być mocno zaburzona. Tym bardziej, że portal X ma to do siebie, że uwielbia podrzucać nam rzeczy, z którymi się nie zgadzamy. Tak, X doskonale wie, że jestem akolitą Jamesa Gunna i że mocno kibicuję jego filmowi i jego całemu uniwersum, które powstaje i które będzie się, mam nadzieję, rozwijało. Skutecznie podrzuca mi całe mnóstwo wpisów, które mają zgoła inne podejście, co niejednokrotnie doprowadziło mnie do reakcji. Sorry, jestem tylko człowiekiem. I dziś w tym materiale chciałbym skomentować pewne rzeczy, które dzieją się wokół Supermana Jamesa Gunna, bo często jest tak, że jeżeli film budzi jakieś emocje, no to pojawią się i skrajne tutaj odczucia, albo bardzo pozytywne, albo bardzo negatywne, ale w tym materiale nie będę odnosił się do opinii ludzi, którzy nie podzielają tego humoru Jamesa Gunna, którzy niekoniecznie lubią taką stylistykę, jaką tutaj zaplanowano, jeżeli ktoś umie to uargumentować, jeżeli ktoś nie operuje językiem <laughs> nienawiści, wypowiadając się na temat pewnych mankamentów, które jego zdaniem dostrzega w tym filmie, czy raczej w zwiastunach, bo na film jeszcze czekamy. Na te tematy nie będę się wypowiadał, tutaj każdy ma prawo do opinii. To, co chcę tutaj w tym materiale poruszyć, to właśnie wszystko, co związane z tą kampanią nienawiści, ponieważ jest to zjawisko w popkulturze już niestety mocno obecne, że nienawidzi się jakiegoś filmu i na różne sposoby, poprzez różne mechanizmy się te filmy ciśnie, oczernia, że warto moim zdaniem o tym troszeczkę więcej opowiedzieć i pokazać, jak to dokładnie wygląda. Niesamowite jest to, że szczególnie duże emocje budzą adaptacje, dlatego że jest bardzo duża grupa odbiorców popkultury, która uważa, że adaptacje powinny być jak najbardziej wierne materiałowi źródłowemu. Problem w tym, W kontekście Supermana, że kiedy już wreszcie dostajemy zwiastuny zapowiadające film bardzo mocno odnoszący się do komiksów Supermana, który pokazuje nam postać Supermana taką, jaka jest w komiksach, to spotyka to tak duży opór. Superman od zawsze był symbolem nadziei, chłopakiem z Kansas o boskich mocach, który altruistycznie starał się nieść dobro na ziemi. Zack Snyder pokusił się o inną wizję, Mesjasza bliskiego stania się Homelanderem, krzywdzącego ludzi i wykorzystującego swoją potęgę nie w ramach obrony bliskich, ale po to, by bullyingować przeciwników dla frajdy. I spoko! Zack Snyder miał prawo do takiej interpretacji, miał prawo poszaleć w alternatywnym filmowym uniwersum i ta wizja lata temu miałaby nawet dużo sensu, gdyby filmy te dostały lepsze scenariusze. Ale James Gunn powraca do korzeni, powraca do rzeczy esencjonalnych, które tworzą Supermana i nawet jeśli tobie się to nie podoba, daj szansę innym mieć swojego Supermana. Gdy zatem powstają niezliczone memy uważające, że jest to wstydliwe, że jest to pstrokate, że jest to slapstickowe, że jest to groteskowe, że jest goofy z angielska, to wszystko moim zdaniem jest o tyle dziwne, że właśnie taki ma być Superman, taki jest Superman i ta wizja Jamesa Gunna nie jest wzięta z kapelusza. To nie jest tak, że James Gunn sobie to w 100% wymyślił, że on jest autorem takiej wizji, takiego postrzegania Supermana, bo tak no nie jest, to jest coś, co jest wzięte z komiksów. Oczywiście ocenimy to na dłuższej perspektywie czasu, jeżeli w końcu zobaczymy film, ale przynajmniej na bazie tych zwiastunów i wielu scen, które mieliśmy już okazję zobaczyć, no wszystko się tutaj trzyma kupy. Zatem bardzo trudno mi jest się zgodzić z fanami Zacka Snydera, którzy uważają, że jest to zamach na Supermana, że jest to atak w stronę wiarygodności uniwersum DC, jako ich zdaniem takiego świata mroczniejszego, bardziej dojrzałego od na przykład uniwersum Marvela. No moim zdaniem są to bzdury. Zwiastuny to oczywiście za mało, by ocenić grę aktorską, ale to, co widzimy, to właśnie ta strona czysto estetyczna. A moim zdaniem David Corenswet wygląda jako Superman znakomicie. Ta szczęka, ta fryzura, ten charakterystyczny kędziorek, który opada na czoło Supermana, postura, fizyczność, tu wszystko jest na miejscu. I to też, co warto zauważyć, co widzimy po tych zwiastunach, że aktor, czy też być może dzięki sugestiom Jamesa Gunna mocno przyłożyli się do tego, żeby wyglądał inaczej jako Clark Kent i inaczej jako Superman to nie tylko oczywiście założenie okularów załatwia sprawę, ale też właśnie rozczochrane włosy, też postawa Clarka Kenta, który jest bardziej przygarbiony, który też fizycznie się zmienia, więc wydaje mi się, że tu już wymaga to jakichś większych umiejętności aktorskich i warto byłoby temu aktorowi zaufać. Ale nie dla wszystkich to są rzeczy wystarczające, bo Corenswet nie jest Henrym Cavillem. Jest to o tyle ważne, że Cavill, przypomnę, wrócił do grania Supermana w filmie Black Adam, ale później został przez Jamesa Gunna wyrzucony. Nie chciał on Henryczka. I to w jego urodziny. To dla wielu była rzecz niewybaczalna. Fanatycy Zacka Snydera wielokrotnie pokazywali, że są bardzo nieprzyjemną grupą. Szukanie wszystkich niekorzystnych ujęć z nowym odtwórcą roli Supermana, porównywanie kostiumów, wykorzystując zwykle niekorzystne screeny Supermana Davida z podkręconymi fotkami Henry'ego Cavilla, bóldupczenie o to, że Superman Davida zachowuje się jak człowiek, a nie tylko Bóg, szereg innych memów i wstawek wskazujących na ogromny downgrade, na wstydliwy kierunek dla postaci względem tego, co było w filmach Zacka Snydera i można by wymieniać tak dalej. I tym bardziej cieszy mnie to, że James Gunn zapragnął wyjść z tego mroku, bo oczywiście tutaj mamy na przykład taki argument za tym stojący, dosyć moim zdaniem prozaiczny, że po co powtarzać to, co już było, że warto się wyróżnić, pójść z czymś nowym. Ale druga rzecz to też dlatego, że ta nadzieja jest istotna, bo superbohaterskie kino znalazło się w kryzysie, znalazło się na zakręcie, więc tej nadziei potrzebujemy. Superman też jest postacią, jest ikoną, która mocno związana jest z amerykańskim społeczeństwem, jest pewnego rodzaju symbolem, więc też w obliczu trudnych sytuacji, trudnych momentów, które dzieją się w Stanach Zjednoczonych, żeby już tu za mocno nie wchodzić w politykę, no jest to istotne, by właśnie dawać ludziom nadzieję.
Because, Lois, even in the darkest times, hope cuts through.
Zresztą komiksy superbohaterskie powstały w trudnych czasach, kiedy była wojna, kiedy były czasy powojenne. Superbohaterowie mieli dawać nadzieję, mieli dawać siłę, mieli pokazywać, że czy w kontekście Kapitana Ameryki, czy Supermana, że jesteśmy niezwyciężeni, że możemy sobie poradzić. Więc kiedy dzisiaj mamy też trudne sytuacje, może nie tak trudne jak wtedy, ale jednak trudne, to też widzowie mają wewnętrzną potrzebę i poczucie, a jeśli tego jeszcze nie czują, to myślę, że mogą to poczuć w kinie, żeby właśnie jakaś nadzieja wlała się w ich serca. Więc bardzo mnie cieszy to, że James Gunn właśnie w takim kierunku poszedł i jeżeli ten film okaże się być sukcesem, to też właśnie napędzi całe kino superbohaterskie dalej, pokazując, że jeszcze można tutaj wiele fajnego zrobić.
James Gunn słynie ze specyficznego humoru i pamiętam, że kiedy oglądałem Strażników Galaktyki 2, w tamtym momencie, bo moja percepcja zmieniła się po latach, ale w tamtym momencie miałem troszeczkę wrażenie, że jest za dużo Gunna w Gunnie, że tego żartu jest za dużo, że tutaj być może właśnie już ten slapstick, ta groteska jest zbyt intensywna. Po latach zmieniłem swoje podejście do tego filmu, bardziej ten film kupiłem, też się zmieniłem jako widz być może, ale rozumiem, że dla kogoś ten humor w przypadku jakiegokolwiek filmu może być nie za dobry. Jest to zawsze wrażenie czysto subiektywne. Humor to jest niesamowicie subiektywna rzecz i zgadzam się, że fajnie jakby tego humoru nie było za dużo, aż w takim natężeniu, no ale zwiastuny tego nie zapowiadają, więc nie wiem, skąd mogą pojawiać się takie zarzuty do filmu, który jeszcze nie miał swojej premiery. Krytycy Gunna i jego Supermana mają problem między innymi z tym, że Superman nie sprawia wrażenia inteligentnego, że nie wygląda na wykwalifikowanego, co ma sens, bo Superman działa dopiero od kilku lat, ale też irytująca jest dla wielu jego ludzka strona, a to przecież esencjonalne dla Supermana, wychowanego przez ludzi, myślącego i czującego jak człowiek. Jeśli chcecie dobrze zrozumieć, kim jest Superman bez czytania komiksów, niesamowicie polecam serial Moje przygody z Supermanem. Przyznam, że bałem się tego serialu, że jestem już daleko poza targetem, ale było to mega zaskoczenie. Autentycznie zabawny, szczery, pełen akcji i właśnie pokazujący, dlaczego Superman przetrwał tyle dekad jako ikona. Serial, który naprawdę warto zobaczyć i jest on na platformie HBO Max.
I'd say, hold on.
Elementem krytyki, który też często się pojawiał w kontekście tego Supermana, to na przykład to, że miał gacie. I ja uważam, że gacie są tutaj niezbędne w przypadku każdej adaptacji live action, dlatego że często kostiumy Supermana bez tych gaci, bez jakiegoś takiego akcentu, który by przecinał trochę ten jednolity kolor niebieski, no przez to te kostiumy wyglądały jak piżama. No ale nieważne, bo jakby rozumiem, że ten kostium może budzić ogólnie kontrowersje, bo faktycznie ja sam nie jestem jego wielkim fanem, bo rzeczywiście są ujęcia, kiedy ten kostium wygląda bardzo słabo, są ujęcia, kiedy Superman wygląda znakomicie. Tutaj na ekranie możecie zobaczyć różne tutaj porównania i bije z tego kostiumu, z tej postaci ta aura taka, która może kojarzyć się z Supermanem Christophera Reeve'a. A uważam, że to jest bardzo dobra inspiracja, bardzo dobre skojarzenie. Jeżeli chociaż przez moment to czuć, to bardzo dobrze dla tego filmu. Ale też kupuję to tłumaczenie, które już się pojawiało i to ze strony aktora i Jamesa Gunna, że Superman specjalnie ma taki kostium, który wygląda trochę głupkowato, który troszeczkę czasami może kojarzyć się z takim workiem na ziemniaki, ale jest to celowe i te gacie są celowe, żeby pokazać, że to nie jest groźny kosmita, który przyszedł zniszczyć planetę i któremu zaraz coś może strzelić do głowy i rzeczywiście unicestwi nas wszystkich jako ludzkość i tak dalej, że właśnie pokazać to, że no, skojarzenia z zawodnikami w wrestlingu, zapaśnikami, że tutaj ten kostium ma to troszeczkę tutaj mieć takie nawiązania, takie skojarzenia i to jest dobre, żeby dzieci się nie bały Supermana, żeby ludzie się go nie bali, a żeby widzieli w nim właśnie superbohatera, stąd ta peleryna, stąd te gacie. To moim zdaniem jest coś, co kupuję jako tłumaczenie, ale wydaje mi się, że film jeszcze bardziej to uzasadni, pokaże, że no nieprzypadkowo mama tutaj Clarka Kenta mu ten kostium uszyła, stworzyła i ma on taką swoją rolę. Oczywiście kampania nienawiści, o której tutaj cały czas w tym materiale mówię, napędzana jest przede wszystkim przez Snyderboty, przez fanów Zacka Snydera, ale też przez niektórych zwolenników ruchów anty-woke, którzy napędzają jakoby konflikt między Jamesem Gunnem a Zackiem Snyderem, że oni się nienawidzą i z racji na to, że oni stoją po stronie Zacka Snydera, no to idąc tym tropem również nienawidzą Jamesa Gunna. Problem w tym, że jest to konflikt sztucznie napędzany, bo między panami nie ma złej krwi. Snyder wspiera Gunna w tworzeniu jego uniwersum. Ba, obaj kiedyś ze sobą współpracowali przy filmie Świt żywych trupów. To wojenka do napędzania zasięgów, złych emocji i dawania upustu swojej frustracji. Nie idźmy w to naprawdę. Zwłaszcza, że czy tego chcemy, czy nie, to uniwersum potrzebowało restartu, zmierzało donikąd, panował dziki zachód. Dwayne Johnson przyszedł i zaczął dyktować warunki, bo zamarzyło mu się napierdalanie z Supermanem. Studio miało absurdalne pomysły i chciano wcisnąć film o Supermanie komukolwiek, bo rozważano nawet Michaela Bay'a. To naprawdę dla kogoś z was byłby lepszy scenariusz? Zwłaszcza, że domaganie się porażki jakiegoś filmu jest dla mnie bardzo niezrozumiałe, bo jeżeli kochamy popkulturę, to wydaje mi się, że zawsze powinniśmy jej życzyć dobrze. Oczywiście tutaj są te różne strony krytyki, bo możemy krytykować korporacje i możemy chcieć, żeby korporacja na przykład straciła pieniądze, żeby wtopiła, bo podjęli jakieś niefajne decyzje, ale to powinniśmy robić dopiero gdy film zobaczymy i zobaczymy, że zrobili coś złego, że na przykład właśnie pędzili z tworzeniem, że nie dali szansy twórcom, by opowiedzieli swoją wizję, że studio się gdzieś tam wtrącało, gdzie nie trzeba. To wtedy możemy oczywiście krytykować i cieszyć się z tego być może, że film nie zarobił, ale robić to przed filmem to jest dla mnie coś absurdalnego. I to jeżeli robią twórcy na YouTube, którzy na tym zarabiają pieniądze, u nas w Polsce też są tacy twórcy, którzy uwielbiają, jeżeli film sobie nie radzi, bo dzięki temu mogą stworzyć 15 materiałów na ten temat i to się kręci, ale jeżeli robią to i to wtedy jakby rozumiem, to jest taki cynizm, który no, jest podyktowany czysto sprawami biznesowymi, ale jeżeli robią to zwykli widzowie, którzy płacą za bilet do kina, którzy chcieliby zobaczyć coś fajnego, nie wiem, jaki mają interes w tym, by nienawidzieć filmu na długo przed premierą. I ta niechęć, szczera czy nie, prowokuje sytuacje, w których niektórzy muszą skupnąć coś na siłę, co często niekoniecznie może być pozytywne dla odbioru ludzi właśnie tego tytułu jeszcze na jakiś czas przed wybraniem się do kina. Ostatnio sieć rozgrzały doniesienia podane przez wątpliwej jakości portal World of Reel, gdzie stwierdzono, że Superman zebrał fatalne reakcje na pokazach testowych i studio w obawie przed kolejną porażką franczyzy zaczęło domagać się zmian montażysty, kompozytora, a także niby wycięto żarty o kupie, co skróciło czas trwania o przynajmniej 25 minut i wpłynęło na ton produkcji. Trzeba być naprawdę szalonym, by zakładać, że to jest prawda. Oczywiście zmiany pod wpływem testów to rzecz normalna w Hollywood i nikogo nie zdziwi, że Gunn mógł zmieścić o dwa żarty za dużo w tym filmie i gdyby dostał taki feedback, to naturalnie pewnie by niektóre rzeczy po prostu wyciął. Rzecz w tym, że World of Reel jest naprawdę słabym źródłem informacji. Idea pokazów testowych powinna już dawno zostać zniesiona. Nie wierzę, że James Gunn, szef studia DCU, mający na koncie same sukcesy w kinie superbohaterskim oraz pełne zaufanie Davida Zaslava, zgodziłby się na drastyczne zmiany w swoim filmie pod wpływem kilku reakcji na pokazach testowych, zakładając, że w ogóle coś takiego miało miejsce.
Okay. Now what?
Open the door!
Rzekomo osoby, które widziały te pokazy testowe, zwracały uwagę, że film jest chaotyczny, że jest natężenie wątków, postaci, że przypomina taki bałagan, który mieliśmy przy okazji Ligi Sprawiedliwości Josha Whedona, a raczej Zacka Snydera, ale Josh Whedon tam parę rzeczy pozmieniał, parę rzeczy dokręcił, zastępując Snydera, że jest to film właśnie, który wypada bardzo słabo, przez co studio zaczęło wymuszać pewne poprawki. Problem w tym, i tego portale nie raczyły już podać, że gdyby faktycznie studio zarządziło takie drastyczne zmiany, to dokrętki do tego filmu potrwałyby dużo, dużo więcej, a trwały kilka dni i przez większość tego czasu aktorzy w ogóle nie byli zaangażowani w kręcenie nowych scen. Dużo tych scen, dużo tych dokrętek dotyczyło jakichś rzeczy uzupełniających, plenerów, różnych przestrzeni miejskich i tak dalej. Coś, co, no właśnie, nie wymagało powrotu aktorów na plan. To jest ewenement i to jest coś, co powinniśmy chwalić, że faktycznie tutaj James Gunn, jako mega doświadczony gość już w kinie superbohaterskim, Miał wszystko zapięte na ostatni guzik. To nie tak, że World of Reel nie ma dojść, nie ma kontaktów, że nic im się nigdy nie sprawdziło. Jednak wielokrotnie pokazywali, że lubią podbijać skalę tematów, że lubią rzeczy wyolbrzymiać, że z jednego hasła, na przykład z filmu wycięto kilka scen gagów, gotowi są zrobić narrację, że studio nie cierpi zabawnego tonu Supermana i zarządziło zmiany. Trzeba to traktować z ogromnym dystansem, zwłaszcza że to się w ogóle nie trzyma kupy i albo powinniśmy to olać, albo jeśli już podajemy te informacje dalej, to zaznaczyć, że mamy do czynienia z wątpliwym źródłem, które od początku jest nastawione negatywnie do słupka. A sporo portali niestety także w Polsce podawało te informacje, co później niestety skutecznie wpływa na pewnych widzów, którzy czują się niechętni, by pójść na jakiś film do kina. To jest, myślę, taka dosyć niedźwiedzia przysługa dla całej branży. To jest troszeczkę przycinanie gałęzi, na której się siedzi, bo oczywiście rozumiem sensację, rozumiem podawanie informacji z jakiegoś źródła, ale zawsze trzeba wtedy mocno zaznaczyć, że są to informacje, które mogą okazać się prawdą, ale nie muszą, że jest to źródło wątpliwej jakości i że warto brać to z przymrużeniem oka, bo jeżeli zaczniemy zmniejszać zainteresowanie ludzi wychodzeniem do kina, to cała branża na tym cierpi. Cierpią na tym branżowe też portale, więc ja do końca tej sytuacji nie rozumiem. Oczywiście też napędzanie sztucznie hype'u, no to też jakoś tam może nie być skuteczne, ale no nie róbmy takich sytuacji, które sprawią, że ktoś nie pójdzie do kina, bo uwierzy w te doniesienia, a mógłby pójść i mógłby też później być napędzany przez te dobre wrażenia do tego, by do tego kina znowu powrócić, na czym skorzystają wszyscy. No nie rozumiem tej sytuacji, ale widocznie często kliki przyćmiewają jakiekolwiek logiczne myślenie. Zdaję sobie sprawę, że być może przez większość czasu trwania tego materiału zastanawialiście się, o czym ja w ogóle tutaj mówię, po co ja to mówię, bo być może wy nie używacie w ogóle platformy X, być może wasze algorytmy są ustawione trochę inaczej i że w ogóle nawet nie mieliście pojęcia, że takie sytuacje mają miejsce. Ale to już samo by świadczyło o tym, że warto było o tym powiedzieć, żebyście wiedzieli, że właśnie takie sytuacje mają miejsce, że tutaj również w innych częściach internetu dzieją się takie sytuacje i one generalnie wpływają negatywnie na dyskurs popkulturowy, wpływają negatywnie na odbiór ludzi tej popkultury. Powie część z was, że niepotrzebnie nawet zwracam na to uwagę i się tym przejmuję, bo jak pewnie wiecie, mamy tutaj do czynienia z krzyczącą mniejszością, chcącą stworzyć wrażenie bycia większością. Warto jednak moim zdaniem o tym mówić, bo to, co dzieje się przy Supermanie, akurat wynika głównie ze Snyderbotów, ale takie kampanie nienawiści nakręcane są przez wielu innych, przy wielu innych tytułach, jak Śnieżka, The Marvels, czy jak serial Pierścienie Władzy. I nie mylmy krytyki z hejtem, bo to są dwie różne rzeczy, z tym pierwszym nie mam problemu, a z tym drugim oczywiście mam, czego efektem jest ten materiał. Warto poczekać, cierpliwy widz to wygrany widz. Jeśli czujecie niechęć do Supermana, jeśli uważacie, że jest brzydki i dziwny tonalnie, poczekajcie na reakcję ludzi. Wyświetlenia zwiastunów są rekordowe, szacunki przychodów w box office zapowiadają się znakomicie. Moim zdaniem warto poczekać z wszelkimi wyrokami. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dajcie koniecznie znać, czy właśnie ta sytuacja, która ma miejsce wokół Supermana i pewnych ruchów Snyderbotów obiła Wam się o uszy, o oczy, czy w ogóle zwróciliście na to uwagę i czy jakkolwiek Was to zaciekawiło. Będę rad, jeśli zostawicie jakiś komentarz, zostawicie łapę podniesioną w górę bądź w dół, jak tam chcecie, jak uważacie, to też będzie jakaś informacja dla mnie. No i zachęcam Was do tego, by odwiedzać serwer Kinocentryka na Discordzie, link w opisie, oraz mój fanpage na Facebooku, również link w opisie. Tam jest jeszcze kilka innych linków, więc jeśli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i obiecuję Wam to, co tutaj już też zapowiadałem właśnie na Discordzie, że to nie będzie ostatni materiał wokół Supermana. Planuję ich jeszcze przynajmniej dwa, w tym jeszcze dodam może jako trzeci materiał samą recenzję tego filmu i być może jeszcze później, jeśli film rzeczywiście będzie dla mnie również spektakularnym sukcesem artystycznym, no to będę też być może tworzył kolejne materiały wokół tego, co fajnie wyszło w tym filmie. Mam nadzieję, a jeśli to będzie rozczarowanie, no to też będą tutaj jakieś okazje, żeby coś jeszcze na temat Supermana nakręcić. Dzięki Wam bardzo. Nie trzymam Was dłużej. Do usłyszenia. Siema.